Dzień w minutę, Michał Kobosko. Paradoksalnie największym dowodem na postępujący rozpad koalicji rządowej jest informacja o jej potencjalnym wzmocnieniu. Wczoraj Paweł Kukiz podpisał z PiS-em tak zwane porozumienie programowe. Co w nim jest, nie wiadomo. Strony mają się dopiero pochwalić treścią tego historycznego dokumentu. Problem w tym, że tu nikt nikomu nie ufa. Ani Kaczyński Kukizowi, ani Kukiz Kaczyńskiemu. Obaj nie ufają sobie wzajemnie i nie ufają w realizację wzajemnych obietnic. No bo jedyny powód, dla którego Kaczyński dziś potrzebuje czterech sejmowych szabel kukizowych, to chęć przetrwania tej koalicji rządowej. Aż tyle i tylko tyle. Sensem trwania tego rządu miało być wprowadzenie tak zwanego Polskiego Ładu, ale i tu rzeczywistość skrzeczy. Dziewięć największych organizacji polskich pracodawców i przedsiębiorców wyjątkowo zgodnie podpisało apel do rządu, by ten spowolnił pracę nad Polskim Ładem i zaczął je wreszcie konsultować. Bo inaczej, jak podnoszą pracodawcy, grozi nam, grozi polskiej gospodarce mocno dotkniętej pandemią, długi i przeciągający się kryzys. Dlaczego? Dlatego, że Polski Ład to pomysł na to, by złupić tych, którzy realnie wytwarzają, wypracowują koniunkturę, dobrą koniunkturę i polski rozwój gospodarczy. Na Dzień Dziecka Jarosław Kaczyński dostał tylko jeden miły prezent. Jest to sondaż w Rzeczpospolitej pokazujący, że jeszcze długo, długo nie będzie żadnego kandydata, który mógłby zastąpić prezesa PiSu, czyli zostać jego następcą. To wielki sukces i wielkie zmartwienie prezesa Kaczyńskiego. Ja na Dzień Dziecka życzę Wam wszystkim, byście dostali same dobre informacje i w Dzień Dziecka, i w czasie rozpoczynającego się długiego weekendu.